Witam serdecznie, tutaj Paweł. Pozdrawiam Was z ogrodu, Siemka. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam opowiedzieć i przybliżyć tematykę traw ozdobnych. Więc tytuł filmu będzie Co w trawie piszczy. <laughs> Nie będzie mowa dzisiaj też zbytnio dużo o miskantach, bardzo popularnych, modnych trawach w ostatnich pięcioleci, w pię-, ostatnim pięcioleciu, gdyż według mnie jest troszeczkę dużo innych, fajniejszych gatunków, fajniejszych odmian traw, które są dość niedoceniane. Ja im, ja Wam dzisiaj je pokażę. Przejdziemy się troszeczkę u mnie po ogrodzie. Wybaczcie, że on troszeczkę zaniedbany, zachwaszczony. Jutro będzie moc, trzeba będzie napierdzielać i plewić. No jak i trawę skosić. No, <laughs> będzie wymagało to ode mnie troszeczkę czasu i pracy, no ale da się radę zrobić. Plewienia zbytnio nie mam, gdyż sadzę rośliny gęsto. pięć sztuk danej odmiany na metr kwadratowy, więc e, chwastów praktycznie nie ma, ale coś tam poprzycinać, coś tam pododławiać, gdyż mamy lato, jego rozkwit praktycznie i rośliny kwitnące trzeba odławiać, co by nam kwitły do jesieni. W sierpniu, tak pod koniec sierpnia, na plan wychodzą pierwsze co trawy. Trawy, które są ozdobne z kwiatostanów, z pokroju, z wysokości, z objętości przede wszystkim. Dużo osób sadzi i kupuje miskanty, rozplenice. To jest taki zestaw obowiązkowy, dajmy na to, dla, <clears throat> dla posiadaczy ogrodów. Fakt faktem, są to trawy mało takie problematyczne, są to trawy bardzo popularne, dość dostępne, ale moi mili, uwierzcie mi, tych traw, na przykład miskantów, jest ponad dwieście odmian, a nie tylko trzy. <laughs> Więc warto oglądać, warto popatrzeć, porozglądać się za odpowiednimi szkółkami, za odpowiednimi handlarzami, którzy sprzedadzą nam fajne odmiany tej trawy, które będą cieszyły oko jesienią z kwiatostanu, z koloru, z pokroju i z wysokości. Gdyż nie tylko miskant Memory, czy miskant Gracimilius, czy Giganteus, <clears throat> takie popularniejsze odmiany występują na rynku. Nie, no mamy ich dużo, po prostu jest ich ponad dwieście. Tak samo jak i rozplenice. Dużo projektantów sadzi rozplenice, hortensje, stipy. Teraz są <laughs> też bardzo, e, też bardzo popularne, e, ale troszeczkę według mnie, e, żeby nikomu nie ubliżając i nikomu po prostu nie odradzać tych roślin, według mnie są takie troszeczkę mm, zbytnio popularne. No, można troszeczkę zaszaleć z tymi trawami, bo tych odmian jest dużo. Zaczynam, pokażę Wam, jak to wygląda u mnie. Dobra? Przejdźmy sobie troszeczkę.
Po ogrodzie sobie pójdziemy, pokażę wam. Zaczniemy od śmiałka darniowego. Bardzo fajna trawa, bardzo atrakcyjna z wyglądu, jest niska, <clears throat> nie jest zbytnio wysoka. Czekajcie, źle sobie złapałem kamerkę. O. <clears throat> Zobaczcie. Tutaj mamy śmiałka darniowego. Teraz on zaczyna przekwitać już. Będzie się za niedługo wysiewał. Jest to trawa, która sięga do kolana. Tutaj rośnie w łące irysowej, w kamieniach praktycznie. Bo zobaczcie, jaka tu jest gleba, o chwasty. One są zawsze wszędzie. Zobaczcie, tu jest taka gleba. Ona nie wymaga, ta trawa nie wymaga zbytnio dużych, nie ma zbytnio dużych wymagań glebowych. Jest piękna, co jest urocze w niej. Ona jak zaczyna kwitnąć, jest biała. Ta biel aż się srebrzy. O, wysiejemy czosnek. Aż się srebrzy i rozświetla rabaty. Można ją sadzić, łączyć. Widzicie, tu jest z irysami. Posadzona, jest posadzona yy, z kosmosami. No i czosnkami, cyniami. Zobaczcie, tu z tyłu tło robią trzcinniki. Też jest ich troszeczkę odmian. Dużo. Mamy kolejne chwasty. Opa. Wyrwiemy. Tutaj, o, tu jest stipa. Ponytails. Zobaczcie, jaki ona ma fajny, fajne kwiatostany. To jest właśnie o tej trawie też mówiłem, że ona jest troszeczkę teraz bardzo rozpopularyzowana, ale warto ją też mieć, bo jest ładna. Przejdziemy sobie dalej. Tu dynia opanowały część ogrodu. Zerknijcie. Mówią, jest rozpierdziel. Opa. I sobie jedziemy. Tutaj mam właśnie te troszeczkę popularniejsze odmiany miskantów. Variegata, y, miskant Gracimilius z wariegracją, miskant Giganteus, to jeszcze jest taka mała sadzonka jego, nieduża. No i rozplenice. Tu przechodzimy już w dość ciekawsze odmiany. O, zobaczcie, to jest miskant japoński, chiński, to jest taka pierwotna jego odmiana, też będzie pięknie kwitł, jest bardzo wytrzymały. Miskant Nisha, Nishiwaki, japoński, dorasta do dwóch metrów, pięknie przebarwia się na złoto i pięknie kwitnie na biało. Tak narzekałem na te miskanty, <laughs> a też ich troszeczkę mam, ale też troszeczkę innych odmian.
<clears throat> Tu rosną trzcinniki z tyłu, również miskanty, ale tu zwrócę Wam uwagę na tą roślinę. Ta trawa, molinia. Nie, że jest piękna. Zobaczcie na, je, na jej kwiatostany. Ona jest w pąku jeszcze. To te kwiatostany mają, na, mają takie drobne perełki jakby. I teraz zacznie się rozsiewać. Pokrój sztywny. Nadaje się do nasadzeń naturalnych, jak i te rozplenice. Zerknijcie sobie. A tutaj, słuchajcie, mam <laughs> dziką odmianę stipy. Ona dorasta do półtora metra, u mnie jest jeszcze malutka, ale zaczęła kwitnąć. I porównajcie sobie ten kwiatostan stipy do tamtego Tony Pace. Pace. Liczę na to, że mi się fajnie rozsieje. Królują odętki o tej porze roku, rudbekie, jeżówki, kosmosy, które same mi się wysiały, krwawniki. Są też liatrie kłosowe, za chwilę zaczną kwitnąć rozchodniki okazałe. <clears throat> Widzicie? O! Tu kolejny miskant. Zobaczcie, nawet już ma pąki. Kwitnie przepięknie. Słuchajcie, te miskanty kupiłem w promocji dwa lata temu za dziesięć złotych za sadzonkę w szkółce, ale jeden z lepszych zakupów. Tam fajnie brązowieją yy, kwiatostany, kwiatostany yy, moi mili yy, trzcinnika. Zobaczcie sobie. To jest fajnie połączone. Zaraz Wam powiem, jak łączyć trawy, z czym łączyć trawy. Przejdziemy sobie dalej. Już takie troszeczkę dziksze odmęty mojego ogrodu. Tu rosną trzcinniki, rozplenice, miskanty. Posadzone są tu też astry marcinki, potocznie zwane szczecz, lepiężnik różowy. I słuchajcie, hit. Ze słonecznej Italii przywieziony fenkuł. <laughs> Zobaczcie, jak on pięknie wygląda, pięknie się wkomponował. Pięknie się wkomponował, słuchajcie, w tą rabatę naturalistyczną. No było takie maleństwo, a teraz piękna okazała bylina, która swoimi zasuszonymi kwiatostanami zdobi całą zimę. Rozsiewa się, trzeba uważać. Tam w trawach posadzony jest wrotycz. Widzicie, tu nie ma szans, żeby się <laughs> jakikolwiek chwast uchował.
Tu jest piękna turzyca na tej kocimiętce, rozplenice, miskanty. Przechodzimy dalej. Zaś mamy trzcinniki, miskanty. To jest mój gigant. On teraz ma około trzech metrów. Ponad trzy metry ma. Zobaczcie. A jest jego jeszcze tak wysoko, wysoko, wysoko. To jest pierwsza trawa, którą tu posadziłem. Obok niego dzielnie, dzielnie rośnie sobie miskant zebrinus, brzoza karłowa. A tu troszeczkę zaszalałem z kolorem. <clears throat> Zobaczcie. Hakonechloa, niedźwiedzie futro. Ta trawa biała, zapomniałem jak się nazywa, dam w opisie. E, kostrzewa sina. A tu króluje pluskwica. I słuchajcie, z tej pluskwicy jestem bardzo zadowolony, bo ona pięknie kwitnie i pachnie. I idziemy dalej. Floksy. Zapach ich przypomina lato. I teraz zobaczcie tu. Tu rośnie aster nowoangielski. Zaraz wam powiem o tej roślinie. Tu się wygrzewa Filemon w resztkach słońca. I wracamy. <coughs> Przepraszam, ale od klimatyzacji wiatraków mam sucho w gardle. Do tego jeszcze papierochy. Ale to momencik, zaraz wam tu wszystko fajnie opowiem. To sobie ustawię kamerkę. O. <coughs> E, trawy ozdobne na rabatach. Jakie spełniają, e, czy nie wymogi, jakie spełniają e, rolę, tak? E, powiem wam szczerze, że u mnie trawy są wypełniaczami. Oczywiście możemy jakieś fajne, okazałe gatunki posadzić jako solitery, żeby one sobie rosły same i pięknie wyglądały, gdyż mają ku temu dyspozycję. Predyspozycję, przepraszam. Ale e, jeśli robimy rabaty nasadzenia bylinowe, w każdą wolną szczelinkę posadźmy sobie trawkę. Tylko pamiętajmy, żeby te trawy były dobrane wysokościowo do grupy danych bylin, tak? Żeby one nie były za wysokie do niskich bylin, ani za niskie do wysokich bylin. Żeby to wszystko łączyło nam fajną, taką jakby mniej więcej równą powierzchnię łąkową. E, Pokazywałem Wam tam astry nowoangielskie. Trawy ozdobne są w szczególności bardzo jesienią. Jesienią kwitną astry, czyli potocznie zwane marcinki. Potocznie zwane marcinkami. O, przyszedł mój kot. Kitka, przedstaw się Państwu, z gwiazdą YouTube'a. <laughs> e, potocznie zwane marcinkami. No tak, wejdź mi na głowę jeszcze, spadaj. <laughs> e, I co? I one pięknie się komponują. Tak, marcinki są, je, mają barwy od fioletu ciemnego, fioletu jasnego, po róż, po biel. E, trawy zaś złocą się, srebrzą, czerwienią. E, ja tam jeszcze do tego całego grona wzajemnej adoracji dosadzam sadzonki aksamitek. I słuchajcie, rabaty wtedy jesienią wyglądają niesamowicie pięknie. Teraz już zaczynają pokazywać swoje piękno, ale to, co będzie się działo jesienią na tym tam za mną, to Wam pokażę. E, gatunki dobieramy też odpowiednio traw, gatunki traw dobieramy odpowiednio też e, od warunków, jakie mamy, tak? Jeśli mamy sucho, znakomicie sprawdzą się trzcinniki, znakomicie sprawdzą się stipy, e, czyli tak e, stipy, znakomicie sprawdzą się różnego rodzaju śmiałki darniowe, tak jak Wam pokazałem, molinie, e, to są trawy, które lubią sucho, zaś turzyce lubią ciężką ziemię, nawet delikatnie wilgotną. Miskanty również też lubią ziemię żyzną, o delikatnie o kwaśnym odczynie. Musimy na to zwracać uwagę, jeśli chcemy mieć piękne trawy. Co do ich pielęgnacji, jedni mówią przycinać na jesieni, nie przycinać. Ja trawy swoje zostawiam do wiosny. Przycinam je dopiero jak skończą się przymrozki. Tak gdzieś z początku kwietnia one później odbijają, bo na przykład taka rozplenica japońska, ona potrafi sobie odbić, dajmy na to w maju, tak i niektóre miskanty. Wiele ludzi się na tym łapie, mówi, o kurde, no nie przezimowała mi i je wykopuje. A to jest błąd, bo ta trawa żyje i ta trawa ma się dobrze, tylko po prostu jeszcze nie zebrała się odpowiednio do tego, żeby wystartować. Co do pielęgnacji, do nawożenia, no trawa potrzebuje dużo azotu. Dla leniwych polecam azofoskę, to jest taki nawóz dość popularny. Nie, nie potrzeba kupywać drogich, jakichś specjalnych takich mieszanych granulatów dla traw, dla roślin zielonych. Nie, wystarczy zwykła azofoska, proszę mi wierzyć. Rozsypana pod krzaczek dwa trzy razy do roku.
I te trawy wtedy nabierają takiej fajnej mocy. Ja na przykład nie używam na-, nawozów sztucznych, używam nawozów organicznych, więc mojego giganteusa i inne trawy obsypuję obornikiem granulowanym bydlęcym, kompostem, no i przede wszystkim ściółkuję. Przepraszam Was bardzo, ale jestem niewyspany. Dzisiaj to po prostu jest jakiś dzień szatana. Tak bym to stwierdził. I tak, łączmy trawy, łączmy trawy z bylinami, z rudbekiami, z mikołajkami. Mieszajmy je we wszystkich różnych, wszystkich kształtach, wysokościach, wyższe dalej, niższe bliżej. Tu za mną są jeszcze posadzone ten miskant Nishidaki, tak bodaj się nazywa, zobaczcie. Jest posadzony yy, z sadźcem, tak? I na jesieni to będzie zrobiona piękna po prostu kompozycja. Sadziec zaczyna już kwitnąć, przyciąga owady, pszczoły. Tam rośnie sobie w tle wierzbówka, już zaczyna się puszyć. A swoją drogą jest to świetna roślina, ta różowa, czekajcie. Przejdę tutaj, mam nadzieję, że... O, widzicie? Zawilce zaczynają już japońskie kwitnąć. Są w pąkach, czyli jesień blisko. Zerknijcie. To, to moi mili, jest wierzbówka kiprzyca. Tą roślinę poleca się szczególnie mężczyznom robienie z niej herbaty. Zaraz wam pokażę jak. Popatrzcie, jak pięknie zakwitła rutewka tutaj. Tu jest makleja. Też fajna, ciekawa roślina. Niedoceniana. Czekajcie, przejdę sobie dalej. Opa. Miałem gadać o trawach, no ale jeszcze powiem wam kilka słów o tym zielu. <clears throat> To jest wierzbówka kiprzyca, kochani. Tak wygląda. Pachnąć ona nie pachnie, spotkać ją możemy w parkach narodowych. Yy, na przykład w Tatrzańskim Parku rośnie łanami, na halach, w Tatrach Wysokich, przy schronisku w Murowańcu. Tam się w niej zakochałem. <clears throat> Można powiedzieć miłością niewzajemną, <laughs> gdyż szukałem tej Francy, <laughs> tak wam powiem, z sześć lat, dopóki, dopóki znalazłem sadzonki w sklepie. No i została zamówiona. No i z dwóch kłączy jedno mi rośnie. Ona zaraz będzie wypuszczała nasionka, będzie się rozrastała, ale co robimy? Do uzyskania naparu z herbaty nie parzymy jej w ten sposób, że wrzucamy, zaparzamy, nie. Obrywamy listki. Słuchajcie, obrywamy kwiatki. Wszystko starannie. Patrzcie, co ja robię. Tu mam masę roślinną. Zbrylam ją tak, żeby powstał sok, tak? Puściła sok.
Ugniatam. O, i jest coś takiego, tak? Dzielę sobie na mniejsze kawałeczki. Jeszcze sobie ją zbrylę. I słuchajcie, takie kuleczki, co tu mam, wrzucamy do słoika, szczelnie go zakręcamy i trzymamy trzy dni, dopóty nie sfermentuje. Jeśli sfermentuje, poczujemy taki zapach takiej, dajmy na to, nie zgnilizny, ale taki świeży zapach fermentacji. Wystawiamy na jakiś papier, czy do suszarki do grzybów i owoców, warzyw. Wrzucamy i suszymy. Po czym to parzymy. Piją to mężczyźni, bo to się nazywa, no nie dość popularne, bo teraz w Rosji to często piją mężczyźni, to jest Iwan Czaj. Zapobiega przyrostowi rak, e, prostaty, zapobiega raka, e, rakowi prostaty, nowotworom wszystkim, wszystkich te spraw męskich, poprawia libido. No i powiem Wam szczerze, że smakiem jest identyczna jak herbata czarna. Więc <laughs> nawet można zaoszczędzić na herbacie czarnej. Jest to porządna herbatka z wierzbówki, arcyzdrowa i no polecam ją i polecam tą roślinę. <laughs> Tak, o trawach zacząłem, skończyłem na wierzbówce. Słuchajcie, dziękuję Wam za uwagę, życzę Wam miłych dni, tym, co mają urlop, pięknej pogody, chociaż troszeczkę by tak z tym upałem zwolniło, ale teraz ja też wybieram się na urlop. Będzie troszeczkę chłodniej, mam nadzieję taką, bo liczę na to, że będą w lesie grzyby, gdyż jestem zapalonym i napalonym grzybiarzem, uwielbiam to, więc yy, <laughs> troszeczkę prac w ogrodzie, no i już powolutku zaczynamy wchodzić w stan urlopu, w stan urlopu w głowie, umysłu. <laughs> Życzę Wam dużo zdrowia, dużo szczęścia i radości. Pozdrawiam serdecznie. Trzymajcie się, cześć.